Siema, z tej strony Lodomir lub Olafinio, jak kto woli. Z powodu, że za niedługo są święta, to mam dla was konkurs za 20 zł PSC. Kto by chciał wygrać, niech napisze, że subskrybuje kanał, że załapkował odcinek i niech napisze pod komentarzem, dlaczego by chciał wygrać 20 zł PSC. A ja bym chciał was poinformować, że dzisiaj nagrywamy odcinek z montowania. Po prostu jak montuję ja. I dzisiaj wam to pokażę. Więc pokazuję już wam to teraz.
Siemanko.
Jesteśmy tutaj w naszym KineMasterze Diamond. I pokazuję dzisiaj wam, jak montować taki odcinek. Więc wchodzimy sobie w media i z tego najpierw sobie weźmiemy taki czarny ekran i weźmiemy sobie intro, które posiadamy. Bierzemy chroma key, ucinamy to i patrzymy, w którym momencie to będzie szło. Idzie to, moje intro idzie gdzieś w tym momencie, więc to ucinam, przybliżam i wygląda to jakoś tak. I wtedy, gdy się kończy, to ucinamy i te media też ucinamy. Wtedy mamy taką moją własną rzecz. I tu bierzemy na przykład speed turn. Po prostu powtarzajcie za mną, co robię. Ja bym polecał bardziej trochę na jedynkę. I zobaczmy, jak to wygląda. W kolejnym właśnie odcinku mogę wam pokazać, jak zrobić takie dobijemy 10 łapek. To właśnie coś takiego mogę wam pokazać, jak coś takiego zrobić. Wtedy na przykład sobie ucinamy nasz filmik, na przykład powiedzmy dotąd i ściszamy go na maksa. I tak to wygląda. Tu też jakiegoś, może teraz Gravity Tail i zobaczmy na przykład, jak to wygląda. No może takie nie. Może. Dobra, te może jest najlepsze. I tu mamy intro, ja nie chcę ty.
Więc mamy tu trochę takie przyspieszone. No i jest za mały ekran. No to sobie przybliżamy. No i jest git. A i właśnie, w linku w opisie macie tutaj link do pobrania tego Kinemaster Diamond, bo tak. I tu gdzieś zaczynamy odtąd jakąś, dajemy piosenkę. Uznajmy, że nie wiem, jaka to może być. Jakaś fajna piosenka. I moim zdaniem będzie to piosenka Yoshiego. Znaczy Yoshi. Znaczy ta z Mario piosenka. Ustawiamy sobie na 30 i wygląda to jakoś tak. Dobra, jest piosenka, co nie? To teraz pokażę wam, jak dodać wszystkie rzeczy, czyli na przykład tekst. Czyli na przykład siema. O, przepraszam, źle napisałem. Mamy siema. Mamy tu, poszerzamy. Bierzemy fonta. I w moim stylu to jest Minecraft. To jest najlepszy font chyba. Wybieracie sobie kolor, jaki chcecie. Nie wiem, ja na przykład wezmę sobie zielony. I możemy sobie jak zwykle, wiecie, uciąć cały film albo złapać za róg i sam to uciąć. Możemy sobie jakieś na przykład takie. Moje to są takie najlepsze, to może coś takiego. Nie wiem. Albo takie. Ale ja biorę chyba ten, bo mi się bardzo podoba i coś, nie wiem. Coś tu do końca. Dobra, weźmy to na przykład. I takie, co może nasza w trakcie na przykład nasz napis może robić, czyli ja bym na przykład wziął, nie wiem, squashing i tak by nasza napis tak by się bawił, albo drifting, floating. Ja wezmę squishing i może, że to nie jest moje takie bardzo ulubiony napis. Okej, dobra. Możecie tu coś sobie namalować, czyli na przykład, nie wiem, ja napiszę XD. Tu możecie malować, nie? I na przykład tu nie będę na przykład nic dodawał, tylko dam sobie jakieś coś takiego.
Jakiś, nie wiem, czy to fajny montaż według was będzie, ale to jest właśnie poradnik tutaj. Pokazuję wam, jak montować, więc... No i mamy taki napis XD, który się ciągle kręci. Ja bym go teraz uciął i bym wam pokazał, jak dodać jakiś fajny efekt. Ja pokażę wam na przykład blura. Używacie blura i powiększacie go. Słabo widać, nawet, znaczy widać, ok? Więc jak widać bardzo dobrze, jak macie nałożonego blura, to klikacie settings i powiększacie. Na przykład na powiedzmy 9 i teraz jest wszystko perfekto zamazane. Jeszcze możecie dodać jakieś naklejki, jak wolicie. Nie wiem, na przykład ja dodam sobie taką emotkę, która też może robić animację. Na przykład albo ustawić sobie kolor. Ja bym nie chciał. Po prostu ustawimy sobie coś takiego, bo nie chce mi się animacji robić. Możemy też włożyć tam swoje zdjęcie. I mamy coś takiego. Więc nie wiem, czy możemy jeszcze dodać tutaj właśnie na przykład nasze zdjęcie albo nie wiem, co wolicie. Na przykład ja wezmę jakiegoś, powiedzmy, green screena. Właśnie pokażę wam to na przykład, jak też ja montuję. Czyli na przykład dajemy subika. Te rzeczy, które używałem, czyli emotkę, te rysowanie, napisy, to tego... Dobra, może blura czasami używam i będę używał. I tu możemy dodać jeszcze z tych green screenów łapeczkę w górę. Tutaj, żeby na przykład dali. No i mamy. Co nie? Przepraszam, coś się zlagowało. Tu będzie blur, bo się zlagowało coś. XD. I tu też robimy. Tu jest na przykład animacja, żeby ludzie wbili na waszego Discorda lub na mojego, bo też możecie wbić na mojego Discorda, którego macie teraz tutaj link w opisie. I jak myślicie, że wasz napis jest za krótki, to ucinacie go i bierzecie Auto Animation i klikacie Fade'a. I wasz napis znika. Ja bym sobie tu gdzieś uciął nasz filmik. Powiedzmy, że może nie tak uciąć, albo tak po prostu uciąć sobie filmik. Fajnie się to ogląda.
I zaraz wam pokażę cały efekt końcowy, jak wygląda. A ja wam jeszcze tu, nie wiem, coś tu może dodam. Jakieś, nie wiem, wallpapery dodam. O, i macie na przykład taki wallpaper. U góry sobie go dałem i utnę go na jakieś, nie wiem, na takie 3 sekundy i no i tak wygląda to wszystko. Jak się spodobał wasz filmik, to dajecie łapeczkę w górę, a ja teraz wam pokazuję efekt końcowy całego filmiku.